Witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj ugotujemy angielską rybę z frytkami, czyli fish and chips. Do tego przygotowałem sobie już dorsza, wyfiletowałem, wyciągnąłem wszystkie ości, zdjąłem skórę, czyli tak przygotowana porcja dorsza. Upiekłem już w oleju w sześćdziesięciu stopniach, tak żeby były mięciutkie frytki. Teraz tylko będę je podsmażał na sto osiemdziesiąt stopni na głębokim oleju. Do tego zrobię tatar, y, sos tatarski, czyli majonez, posiekane już kapary, posiekana y, cebula shallot, posiekany y, ogórek konserwowy i troszeczkę pietruszki. Y, rybę będę też serwował z groszkiem. Y, zielony groszek mrożony wziąłem. Przygotowaną już mam wodę gotującą się i za chwileczkę będę wrzucał. Do naszej panierki, do tego ciasta do ryby użyję mąki zero zero, takie jak do pizzy się używa. Jedno piwo około dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to jest smakowe, bez alkoholu. Jedno jajko i troszeczkę soli. Jedna, jedna filiżanka, jedna, no, to jest pół szklanki mąki zero zero, tak? Ale zobaczycie, czy będzie takie kleiste, takie jakbyście chcieli. Ja pokażę, jak one powinno wyglądać. Zaczynamy robić naszą panierkę do ryby. Wrzucamy mąkę, wbijamy jajko, powolutku dolewamy piwa i mieszamy. I sami zobaczymy konsystencję, jaka, jaka powinna być. O, już pięknie się to wszystko skleja. Proponuję y, robienie tego ręcznie, żeby mieć kontrolę nad tym, jak ta, jak te ciasto wygląda. Nie? Ono musi być takie gęste. Prawie że jak naleśnikowe. Dobra. O, tak, tak wyglądające ciasto będzie odpowiednie. Już tego piwa dalej nie wlewam. Odstawiam sobie to na chwilkę i teraz się zajmę robieniem sosu tatarskiego. Tutaj już mam przygotowane wszystkie składniki, czyli kapary posiekane, shallots, cebulkę, ogórek konserwowy i natkę pietruszki posiekaną. Do tego mogę dodać troszeczkę soku z cytryny. Zostawiam, przyda się do ryby. Mieszamy. Niektórzy blendują to w, w blenderze, ale ja wolę jak, jak jest po prostu wszystko siekane.
Tatarski sos zrobiony, panierka, to znaczy te ciasto do ryby zrobione. Rybę solimy delikatnie. Wkładamy w mąkę, troszeczkę mąki tutaj wysypałem, żeby obtoczyć, żeby lepiej nam się ciasto trzymało, żeby była bardziej chrupka. Opłukujemy tak, żeby nie było za dużo tej mąki. Panierkę sobie przybliżamy. Jeszcze zamieszać troszeczkę. I teraz wkładamy. Zobaczcie, jak, jak fajnie ona jest gęsta, ta panierka. Całą rybę obtaczamy. Olej już podgrzałem do około stu osiemdziesięciu stopni i wkładamy, ale delikatnie. Nie wolno, nie wolno wrzucać tego. Delikatnie, nie kładziemy, tylko po prostu tak falujemy, tak żeby ona nam się ścięła, bo jak ją wsadzimy od razu, to nam przywrze do spodu garnka. Falujemy i kładziemy powoli, powoli kładziemy. Pięknie. Możemy troszeczkę poruszać garnkiem, żeby mieć kontrolę, że nie przywarła. Nie przywarła ekstra. Tutaj mamy olej przygotowany gorący już do naszych frytek, czyli frytki też możemy wrzucać. Wszystko będziemy mieli zrobione w tym samym czasie. Około sześciu minut ryba. Ryba już jest gotowa. Wyciągamy, kładziemy na, na coś, na co może ona spokojnie sobie odsączyć się. Frytki już też są gotowe. Proszę bardzo, ładnie złociste są. I teraz będą chrupiące. Ja tylko robiłem dla jednej osoby, także nie dużo tego. Też odsączamy. Podgrzewamy jeszcze groszek, który był w wodzie. Już wszystko mamy gotowe. Sypiemy tylko sól na górę. Voila. Groszek, groszek mrożony, gotowany, ryba, dorsz w panierce, frytki, sos tatarski. Fish and chips po angielsku. Dziękuję, zapraszam i proszę o lajki i o subskrypcję.